Prawa marsz. 4, 3, 2, step touch. 4, 3, 2, step out. 4, 3, 2, podwójny step touch. Pojedynczy step out. Podwójny, pojedynczy, step out. Podwójny, pojedynczy, step out. Podwójny, pojedynczy, step out. I ręce lewa, prawa. Podwójny, pojedynczy, step out. Podwójny, pojedynczy, step out. Podwójny, dodajemy ręce. Pojedynczy, step out. Podwójny, raz, dwa, step out. Dalej, dalej. Podwójny, raz, dwa, step out. Podwójny. Ostatni raz, step out. Dobrze. Podwójny. Raz, dwa. Step out. Tylko lewa. Podwójny. Pojedynczy. Prawa marsz. Dziękuję.